W latach 1963-1971 na pustyni Gobi odbywały się polsko-mongolskie wyprawy paleontologiczne. Podczas ostatniej z nich, poza rozmaitymi szczątkami wczesnych ssaków, jaszczurek, dinozaurów i innych zwierząt, odkryto jedną niezwykle ciekawą, obecnie wręcz ikoniczną skamieniałość. Dr Andrzej Sulimski odkrył wówczas szkielet małego drapieżnego dinozaura Velociraptora. W trakcie jego wydobywania okazało się, że szkielet ten miał dwa ogony. Oczywiście ten drugi ogon nie należał do Velociraptora, a do spoczywającego obok drugiego dinozaura. Okazał się nim być nieduży roślinożerca Protoceratops. Samo odkrycie dwóch dinozaurów obok siebie pewnie nie było bardzo zaskakujące. Jednak fakt, że były ze sobą szczepione, już tak. Wydawało się bowiem, że była to skamieniałość dwóch walczących i pochowanych ze sobą dinozaurów, co jest niezwykle rzadko spotykane. Oba rodzaje dinozaurów były już wcześniej odkrywane na terenie Mongolii, gdzie żyły w późnej kredzie około 75 milionów lat temu. Welociraptor, nazwany w 1924 roku, był mierzącym 2 metry długości drapieżnikiem blisko spokrewnionym z ptakami, posiadającym na stopie potężny, zabójczy pazur. Natomiast nazwany w 1923 roku Protoceratops był kuzynem Triceratopsa. Odróżniał się od swojego słynniejszego kuzyna wielkością, osiągał zaledwie 2 metry długości, a także niektórymi cechami budowy, przykładowo posiadał tylko jeden niewielki róg na końcu pyska. Wspomniany wcześniej Protoceratops odkryty wraz z Velociraptorem był osobnikiem młodym, mniejszym od w pełni wyrośniętych protoceratopsów. Jego długość wynosiła około 130 cm. Welociraptor był nieco dłuższy, miał 170 cm długości. To, co czyni tą skamieniałość wyjątkową, to wzajemne położenie szkieletów obu dinozaurów. Protoceratops jest przykucnięty, natomiast drapieżnik leży obok niego na prawym boku. Przy czym jego prawa noga jest uwięziona pod ciałem roślinożercy, a prawa kończyna przednia jest uwięziona w jego dziobie. Lewa kończyna przednia jest zaś przy czaszce protoceratopsa, a lewa kończyna tylna wraz z wielkim sierpowatym pazurem przy jego szyi, tam gdzie za życia znajdowała się tchawica.
Takie ułożenie szkieletów od razu nasuwa myśl o tym, że te dinozaury zginęły podczas walki, kiedy to Velociraptor próbował upolować Protoceratopsa. Stąd też okaz ten określany jest jako walczące dinozaury. Nie wszyscy badacze byli jednak przekonani co do tego, czy faktycznie te dinozaury ze sobą walczyły. Profesor Halszka-Osmólska zaproponowała dwie inne hipotezy. Według jednej dinozaury te zginęły niezależnie od siebie, po czym woda porwała ciała ze sobą i dopiero potem, po przetransportowaniu ich w jedno miejsce, martwe już dinozaury spoczęły w tym samym miejscu. Według drugiej Velociraptor znalazł już od dłuższego czasu martwego Protoceratopsa, a sam zginął, gdy odżywiał się padliną. Jednym z argumentów za tym był stan zachowania się obu szkieletów. Niestety nie mam dostępu do artykułu, w którym padło to stwierdzenie, nie wiem więc, co dokładniej chodziło z tym stanem zachowania. Mogę jedynie domyślać się, że może tu chodzić o brakujące elementy szkieletu Protoceratopsa, które mogłyby sugerować, że truchło dinozaura leżało dość czasu, by zainteresowali się nim padlinożercy. W szkielecie Protoceratopsa brakuje bowiem kości kończyn przednich, jednej kończyny tylnej i końcówki ogona. Obie hipotezy mogą być obalone już przez samo ułożenie szkieletów. Woda transportująca oba dinozaury byłaby w stanie je przenieść w jedno miejsce, jednak ułożenie ich w taki sposób byłoby niemożliwe. Wersja z Velociraptorem zjadającym padlinę jest nieco bardziej prawdopodobna, tyle że pozostaje przy niej pytanie, po co Velociraptor miałby, zjadając padlinę, ustawiać się tak jak podczas walki, dodatkowo wkładając dłoń w pysk, a nogę pod ciało roślinożercy. Tak więc większość badaczy przyjmuje, że faktycznie były to walczące ze sobą dinozaury. Są jednak mniej oczywiste kwestie, jak to, w jaki sposób oba dinozaury zginęły. Mongolski paleontolog Rinchen Barsbold w artykule z 1974 roku uznał, że te dinozaury zginęły w wodzie lub w jakimś bagnie. Jednak osady tam występujące wskazują, że to raczej mało prawdopodobne. W kredzie były to tereny ukształtowane przez wiatr, więc jakieś bardziej piaszczyste. Halszka-Osmólska sugerowała, zakładając ich śmierć w trakcie walki, że żywcem zasypał je piasek z jakiejś zaspy, z jakiejś wydmy. Inna grupa paleontologów uznała, że uczynił to piasek przeniesiony przez burzę piaskową.
To jednak nie wyjaśnia braku kończyn i końca ogona protoceratopsa. Możliwe wytłumaczenie podał Kenneth Carpenter. Według niego dinozaury były co najwyżej częściowo zasypane piaskiem. Padlinożercy mogliby więc pożywić się wystającymi na powierzchni częściami ciała protoceratopsa. Stwierdził również, że przyczyną śmierci tych dinozaurów mogły być one same. Protoceratops umarłby przez otrzymane rany, a Velociraptor zginął, bo był pod nim uwięziony. Następnie truchła dinozaurów uległy wysuszeniu. Pewne objawy tego widać w postawie czaszki Velociraptora. Ta jest tak wykrzywiona, że spodem prawie dotyka szyi, podobnie jak ma to miejsce u zmumifikowanych moa. W tym samym czasie padlinożercy pożarliby to, co wystawało na powierzchni, czyli kończyny przednie i jedną kończynę tylną protoceratopsa. Następnie piach już całkiem zakrył oba dinozaury. Kolejny raz dane było im ujrzeć światło dzienne dopiero za 75 milionów lat.